Gieniu!
Czaru, ty stój za płotem jakby, wiesz.
I w odpowiedni moment, tylko mnie nie przejedź, chuju!
Czaru, ty za płot.
No ja wiem, ale...
Dobra, wyjdzie, jak?
Wiesz jak to będzie synchronizować?
Metodą prób i błędów.
Dawaj, za płot!
Tylko Gieniu, rozpędź się, wiesz!
Ja ci biegnę!
Dobra, już, już, już! Start!
Już?
No. A! Ej, Kuba! Szybciej musisz biec, bo to trochę dziwnie wygląda, jak tak, tak jakoś biegniesz, wiesz.
Dobra, jeszcze raz, ale spoko.
Jak ja jestem tu tak gdzieś wyżej, to to nie wierzę, to się
Paweł, ale to już zróbmy to stąd. Tak.
Dobra.
Ry.
No, teraz nam chłopaczku odpowiesz na kilka pytań.
Kur...
Nie, nie, co?
To nie było w jakiejś nowszej wersji? Ty masz jakąś chyba starszą.
Nie, tylko że zobacz, tu się u- jakby jeden kartki mi brakuje.
Jak tam się leży?
Żebyś mi tapicerkę zabrudził i tu on powinien być przez sami mnie tam na nią y, rzuciliście.
Spaskudził, powiem ci, spaskudził.
Bo to jak pamiętasz ten tekst, to co za problem?
Tak, ale nie wiem, czy tam jeszcze czegoś nie było.
Ej, zróbcie próbę, czy się tam zmieścicie w ogóle we dwójkę.
Ja przepraszam.
Ładuj się, kuwaniec.
A jak my go tu mamy wrzucić?
Zamknij bagaż, stary! W ogóle bez problemu.
Czekaj, czekaj, żeby mu nie zmiażdżyć tego.
Czego?
Widzisz, bo to może mu w głowę walnąć.
A, a temu drugiemu też, nie?
A to
Mocniej!
To nara.
Dobra, dobre jest.
Dobra, tylko...
Co mówisz, posuń się?
Ja powiem, a ty...
To już Niemcy, proszę pana?
Posuń się! Nic nie słychać.
Masz tu kolegę. Nie...
Czekaj!
To już Niemcy?
Posuń się!
Ty on najpierw mówi posuń się.
No to nie mówi, posuń się!
Patrz, on mówi posuń się, ty ściągasz worek, to już Niemcy.
Dobra, dobra. Ej, no.
Posuń się! Posuń się!
Jesteśmy już w Niemczech?
Masz tu kolegę.
Dobra!
Deluxe!
Nakręć jak oni wychodzą teraz.
No właśnie teraz! Wy, wypuśćcie ich!
Ej, dojechaliśmy do Niemiec.
Niemcy panowie!
To już Niemcy.
Ej, ja ci powiem tak, chyba wyszło nieźle, tylko że my ominęliśmy cały ten motyw, no to hop, tapicerka, ale to, to są Niemcy.
No! Wariat! Wariat! Ja Nie możecie się uspokoić przez pięć...
Co, powtarzam,
Ja pierdolę.
Powtarzam raz jeszcze. Co robiłeś z kumplami w tych ruinach?
Już panu mówiłem, panie władzo, że jestem was.
Ja pierdolę.
To byli?
Nie znam ich. Bo ja, jako człowiek ciekawy świata, nie dość, że lubię poznawać nowe miejsca, lubię także poznawać nowych ludzi. I spotkaliśmy się tam zupełnie przypadkiem. Już mieliśmy... Kurwa, nie pamiętam.
Zacząć się integrować?
Coś takiego tam jest. A to może właśnie...
Stali, co z tobą tam byli?
Nie znam ich. Nie znam.
Ja wiem.
Po co te nerwy?
Zabrać go stąd na dołek. Poczekamy, aż zacznie śpiewać. No Szybciej, człowiek.
Napisu policja w ogóle nie widać.
Się jedzie.
Napisu policja w ogóle nie widać.
Powinien, powinien go ten...
A się ręce A, dobra.
Kurwa.
Podnieść. I ręce z tyłu w ogóle.
Ja wiem, no dobrze, no ale no to może powiedzieć, że może
Dobra, wyłącz.
To w ogóle coś widać?
scenę.
Jaka go stąd na doły?
No. Jeszcze raz. Zabrać go stąd na dołek. Poczekamy, aż zacznie śpiewać. Zabrać go stąd, na dołek. Poczekamy, aż zacznie śpiewać.
Co teraz
Jak to co? Musimy jeszcze raz odwiedzić tę szkołę i ostrzec uczniów o niebezpieczeństwie, w jakim się znaleźli. W końcu pozostali członkowie tej bandy mogą być jeszcze na wolności. A ty mógłbyś do naszego yy, powrotu przygotować listę uczniów, którzy próbowali się dostać do Władysława, ale poszli do tego. Staszica. Będzie trzeba ich prześwietlić.
Nie ma sprawy.
Kończ. Już?
No kurwa! Co on robi?
Cholera, ktoś by nam zwinął sprzed nosa. Mogliśmy go rzucić w krzaki, by sobie spokojnie leżał, a tak?
Może na skórkę zabrali? Dzwonić na pogotowie?
Nie, lepiej nie. Jakby co, rżniemy głupa.
No, czy jak zawsze.
A
Ej, a co to za typ tam stoi?
trochę do dupy.
Gienek, ale to ty powinieneś to powiedzieć.
Bo właśnie była za duża pauza, panowie.
Tak? Tak.
Ry.
Cholera, sprzątnęli nam go sprzed nosa. Mogliśmy go rzucić w krzaki, by sobie spokojnie leżał, a tak?
Może na pogotowie?
A w takim razie czym się pan tu zajmuje?
Ry.
W takim razie czym się pan tu zajmuje?
No szefuniu, ja tutaj nadzorcą jestem, ja tu wszystkim kieruję. No I no wie, wie szef, no.
Kurwa, no. Ry.
No a w takim razie co pan tutaj robi?
No wie kierownik, ja tutaj nadzorcą jestem, ja kieruję całą tą budową. No za, zakurzę se, wie, wie kierownik, nie no, ja bola wyskoczę, no.
Eee, jaką budową?
No budową. No tą budową, co się buduje.
Tą, która się tu buduje.
A.
W takim razie co pan tutaj robi?
No, szefunie, ja tutaj jestem nadzorcą, ja jestem nadzoruję nad tą całą budową. No wiesz szef, no wyskoczę sobie na jakiegoś szluga, tam na jabolka.
Eee, y, jaką budową?
No nad tą budową, co się właśnie buduje.
Nie, za późno, za wcześnie.
Szło.
Panie, to nic nie ma. Pusty plac.
Też kierowniku, wy nie macie za grosz wyobraźni. Czy Tu, tu nie widzicie, co tu się buduje?
Panie, to są jakieś kpiny? Czekaj. Głąbie, ty to miałeś wcześniej zrobić.
No kiedy?
Poszło.
Kiedy ja prawdę mówię, kierowniku. Tutaj, tutaj halę sportową budują. Ja tu od dwóch lat przychodzę, to ja wiem, nie, no nie.
Trzy.
Po co na mnie kręcisz?
Dla zbytu. Bo da- dawno czegoś takiego nie widziałem. <laughs> Uwaga. Trzy. Cztery.